Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny, supermodny. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym stroju dnia. Dzisiaj jest tutaj tak biało, że po prostu aż od tego śniegu mam mega zmrużone oczy, bo ten śnieg strasznie razi. Myśmy tu weszli z rudzielcem i on mówi, kurczę, zaraz się wywalę, nie mogę patrzeć, tak nas po prostu tu poraziło. W każdym razie dzisiaj gościliśmy u Pozytywnej Kuchni, u Doroty z Pozytywnej Kuchni i Radzka gotowała, słuchajcie, gotowałam, co jest oczywiście, no może z gotowaniem to nie miało zbyt wiele wspólnego, ale przyrządzałyśmy z Dorotą coś w kuchni na jej kanał, na Pozytywną Kuchnię, co jak dla mnie było mega wyczynem, dlatego mówię Rudzielec, po tym całym dniu spędzonym w kuchni, chodź, musimy tutaj się przejść na tym polu, odreagować trochę te kuchenne sprawy, bo jak wiecie, ja generalnie przypalam wodę i z gotowaniem za wiele wspólnego nie mam, no nie interesuje mnie ten temat tak bardzo jak moda. W każdym razie było super. To, co przyrządzałyśmy, możecie w tej chwili obejrzeć na kanale Pozytywnej Kuchni. Tutaj macie link. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać i że sobie ten przepis bardzo prosty, no bo ja nie mogłam zrobić nic trudnego, również sobie wykorzystacie w domu i będziecie mogły go sobie odtworzyć. A co miałam dzisiaj na sobie, to Wam szybciutko powiem. A potem idziemy tu pohasać w tym śniegu, bo naprawdę czujemy się jak takie małoletnie dzieciaki. W każdym razie mam na sobie dzisiaj koszulę z Primarka, kupioną w Primarku pod Amsterdamem. To jest taka koszula w kowbojskim stylu, w konie. Do tego spódnica z River Island w takiej fajnej fakturze, jasna spódnica w linii A. Ona jest też nowa, kupiłam ją, bo jak wiecie, ostatnio ciągle noszę tą taką czarną moją spódnicę z River Island w linii A, więc stwierdziłam, że tym razem kupię sobie jasną. No idzie też nowy sezon, więc ta jasna spódnica się przyda. Na wierzch płaszcz ciepły z Marks & Spencer z wielkim kołnierzem, także jak mi się to zrobi zimno, to się po prostu opatulę i będzie mi cieplutko. Do tego ten kożuch, ponieważ jest z wełny, jest bardzo, bardzo ciepły, pomimo tego, że jest taki lekki, wygląda tak naprawdę leciutko, to jest ciepły i grzeje. Do tego na głowę wkładam moją czapę z Geny, uszy sobie podwinęłam do środka i ta czapa tworzy taki mega, mega rosyjski klimat, plus ten śnieg, to ogólnie, słuchajcie, czuję się jak taka caryca rosyjska, jeszcze tylko mi konia tu brakuje, dobra, ale już głupoty wygaduję. W każdym razie do tego jeszcze wygodne botki z Zary na niewysokim obcasie, także wiem, że spokojnie mogę sobie tutaj po śniegu jeszcze chwilę pośmigać. Także jeszcze raz zapraszam Was do naszego wspólnego filmu, który nagrałyśmy z Pozytywną Kuchnią. Jeżeli interesujecie się nie tylko modą, ale również gotowaniem, to zapraszam Was ogólnie na kanał Doroty, na Pozytywną Kuchnię, na stronę. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!
Super głodny, super głodny, masz styl, super głodny, super głodny. My sobie potem te dipy jemy w taki sposób, że maczamy sobie kawałki na przykład właśnie marchewki albo kukurydzy.
Albo papryki.
Dzieci Doroty.
Fotkę robię. O,
Madzia. <laughs> Ławeczka.
Głodna była biedna kobieta, jeść nie dali w ogóle.
Byłam głodna.